Czy Miedź wypadnie ze strefy baraży? Miedź Legnica znajduje się na granicy strefy baraży w pierwszej lidze, zajmując obecnie piąte miejsce z 49 punktami. Jednak ich ostatnia forma budzi obawy. W ostatnich pięciu meczach zdobyli tylko dwa zwycięstwa, jeden remis i ponieśli dwie porażki, co wskazuje na niestabilność. Dlaczego mogą wypaść z baraży? Brak skuteczności w ataku. Miedź zdobywa średnio tylko 0,8 gola na mecz w ostatnich pięciu spotkaniach, co jest poniżej ich sezonowej średniej wynoszącej 1,77 gola na mecz. Problemy defensywne. Drużyna straciła 6 bramek w tych samych pięciu meczach, co pokazuje, że obrona nie radzi sobie z presją. Brak kluczowych zwycięstw. Porażki z bezpośrednimi rywalami, takimi jak Górnik Łęczna, mogą mieć kluczowy wpływ na ich pozycję. Co muszą zrobić, aby poprawić sytuację? Poprawić skuteczność ofensywną. Kluczowi zawodnicy jak Kamil Antonik muszą być bardziej efektywni w wykańczaniu akcji. Zacieśnić defensywę. Dyscyplina defensywna i unikanie błędów, takich jak czerwona kartka dla Iwo Kaczmarskiego w meczu z Górnikiem Łęczna, są niezbędne. Zwycięstwa w kluczowych meczach. Nadchodzące spotkanie z Wartą Poznań może być decydujące dla utrzymania pozycji w barażach. Czy Miedź Legnica utrzyma się w strefie baraży? Wszystko zależy od ich zdolności do poprawienia formy w decydujących momentach sezonu.